Życie jest jak film. Dostarcza ci wielu emocji. Ty je chłoniesz, czujesz, smakujesz, ale oczywiście, że zawsze, ciągle chcesz więcej. Życie jest jak pory roku. Ma swój porządek, harmonogram, plan. Więc daj sobie więcej emocji i zaznacz w wielkim kółku na planie twego życia warsztaty. Pomożemy ci uwiecznić twe emocje, zaklinając je w szkle. Dołącz do nas. Wiele serc, setki rąk, tysiące pomysłów,
No, nazywam się Monika, przyjechałam
miliony wrażeń,
Na imię mam Marek, przyjechałem z Opola.
Na imię Darek, jestem z Lublina.
Mam na imię Agata. Zawodowo zajmuję się oprawą obrazów.
Mieszkam w Trzebnicy. Przyjechałem z powrotem z strony, żeby pogadać.
Jest to moja pasja. Lubię to robić.
Cześć, mam na imię Jacek.
Lubię to
Pracuję w hucie w Katowicach.
Jestem Michalina, zajmuję się chemią, no i to by było w sumie.
tryliony kolorów.
Cześć, Michalina.
Efekty specjalne. Do Easy Art.
A co to jest easy-art?
A to jest grupa wspaniałych ludzi.
Cześć, witam, jestem Mirosław, przyjechałem z Zabrza.
I tylko jeden. Easy-Art.